Z jednej strony ograniczenia emisji C O dwa, a z drugiej rosnące zapotrzebowanie na transport, rozwijająca się sprzedaż e-commerce wydają się być celami sprzecznymi, ale odpowiedzią na to może być elektromobilność. Dlatego nasz koncern Mercedes-Benz dokłada wszelkich starań, aby zapewnić pełną paletę samochodów elektrycznych. Cieszymy się, że dzisiaj firma D H L zdecydowała się na Sprintera w wersji elektrycznej, na model, który na wielu rynkach jest numerem jeden w branży kurierskiej.
Już do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku mamy zamiar wymienić pięćdziesiąt procent naszej floty na samochody elektryczne. Kurierzy bardzo sobie chwalą samochody zarówno Mercedesa, ale też samochody elektryczne. Cenią je za komfort jazdy, za to, że mogą też poruszać się sprawniej, korzystają z możliwości poruszania się po buspasach, mogą docierać do stref zielonych, także usprawnia to naszą pracę i ich komfort codziennych czynności. Aktualnie wszelkie samochody elektryczne, które posiadamy, ładujemy swoimi ładowarkami. Wraz ze wzrostem rozwoju floty samochodów elektrycznych inwestujemy w rozwój instalacji do ładowania tych samochodów. Inwestujemy równocześnie w rozwój infrastruktury farm fotowoltaicznych, które generują czystą energię, która będzie zasilała również samochody elektryczne.